Siema widzowie, ja jestem... Dzisiaj będziemy oglądać, jak pieruny strzelają.
Strzelamy, no właśnie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
I ja mi też, bo jestem z kanału Adi i Igi Gumy Turbo i nie tylko.
A ja Majka, Świderka, A, O, E, U, E, U, E, U, E, O.
<laughs> Dziwny kanał. Okej, oglądamy, jak strzelają pioruny, widzowie.
No właśnie. Tylko jak podkosicie, to uważajcie, żeby was piorun nie strzelnął.
Jaram się bardzo. Nie siedźcie na tym parapecie, bo może wam w każdej chwili piorun wam strzelić.
No właśnie.
Koniecznie na to uważajcie.
No właśnie.
O kurde, jak strzelił.
No właśnie, o mało to mnie nie strzelił.
O kurde!
O nie. Aż kurde!
Jak strzelają!
Ale strzelają!
Co?
Co? I dziś będziemy trochę cicho.
Dobra, będziemy cicho.
Będziemy na balkonie.
Bo tutaj dziadek jakiś śpi tutaj na dole.
Będziemy.
Będziemy tutaj cicho.
No właśnie.
Oglądamy, jak pioruny strzelają.
No właśnie. I dziś zostawcie łapkę w górę. Jak zostawicie.
I koniecznie zasubskrybujcie mój kanał.
Mój też?
No i zostawcie słupkę na dole.
No właśnie. Na górze.
Na dole.
I skupicie.
Słupka.
Na kanale Maja Adrian i O Aga Łełe.
Nie, to jest mój jest kanał Adi i Igi Gumy Turbo i nie tylko.
A mój Ałełe.
<laughs> Śmieszny kanał i dziwny.
<laughs> Śmieszny i dziwny. Ałełe.
Dobra, już Maja, przestań.
No dobrze.
Ale trzasnął piorun.
No właśnie, ałełe. Och Jezu, weź nie mów takich dziwnych kanałów.
No ale jaja.
Bo już zepsuła. I się patrzysz.
Zaraz strzeli po raz kolejny.
No właśnie, ba, nie patrz. Nie mów, teraz już rzykasz. Nie patrz.
Ciekawe zaraz co będzie dalej.
No właśnie. I ty jesteś żywioły. Tak czy nie? Nie, nie, nie.
Ale strzelił.
O Jezu, ale się... A dobrze, że nie zlałam.
Zaraz po raz kolejny strzeli.
O Jezu.
3, 2, 1.
2, 1. Aga to prawdziuma. Nie patrz, bo teraz się umrzesz. No.
Ale strzelił.
Chodźcie.
Ale jaja.
Ale jajka. Ale jajka.
Uuu, ale
Kurde, ale jajo.
Ale strasznie. Oj, mój piorun to bardziej się już pogorsza. Agadabra, mój dobry piorun. Agadabra, piorun mocny.
O, już strzelił.
I duży.
A zaraz będzie strzelał. Zobaczcie, widzowie, to. Zaraz będzie to strzelać.
Zobaczcie, widzowie, szybko. Zaraz
Zaraz będzie strzelał.
Jak nie dacie subskrypcji, to jak wy będziecie nagrywać, to damy mnie lajka. Jak nie dacie
Dobra. Dobra, widzowie, lajkujcie moje filmy i zobaczcie moje potrzebne filmy.
No, moje też.
O, no.
No właśnie.
I strzela.
Jak strzela, jak nie dacie mi subskrypcji, to moje ubrania z .ewelmaja kończą się mi już i zdjęcia.
Ale jaja. Dobra, cicho, Maja, nagrywam, jak pioruny strzelają.
A teraz tak samo. No właśnie.
Ale mój, pamiętacie, lajkujecie i dacie subka na dole i piszcie moich komentarzy.
Mój tak samo.
Macie mój link w opisie.
Mój tak samo, link w opisie.
Ty nie masz nawet linku.
Mam.
A ja mam.
Ja. I zostawcie. To jest dzisiaj mój kanał. I kanał na Mai E, E, W, O, E, O, E, O, E. Nie Maja.
Zaraz strzela.
Maja.ewl, Maja O, E, E. E, E i O, E.
Strzeli.
I strzeli.
3, 2, 1, stop.
2, 1, start! Moja moc piorunowa! <laughs>
Ale będzie jaja, kurde. Ale jaja.
Co? Ale czy nic nie przekapiła?
Nie, nie przegapiłaś.
Przekapiła, ojeju. A gdzie jest krzesło? Zapytam się.
Ale jaja, a jak strzelił, kurde.
Ale
Byczysko, ale strzeliło. Ja pierdzielę. Po raz kolejny strzel, no kurde.
ja cię... O moje jajka.
To jest najlepszy eksperyment, jakiego widzę.
Ale para, para.
Ten piorun to jest ten najlepszy eksperyment.
Jaja. Ja, jak nie tak widzicie, to inaczej wasze kanały, twój i twój nie zalajkuję.
Ja pierdzielę.
O, ja cię kręcę. Teraz umrę, a no zemdleję. Już zemdlałam.
O, jak strzelił.
O jest. I zostawcie nasz Adriana i mój.
Zaraz para kolejny strzeli.
No właśnie.
I dzisiaj będziemy razem nagrywać! Po raz pierwszy. Drugi. Nie! Też ja krew. To jest.
O, ale jak strzelił. Kurde blade.
Ja widziałem, co się chwilą, ja widziałam. Mama.
Kurde jego raz.
Bebe!
Dobra, Maja, nie przeszkadzaj mi nagrywania filmu.
No. To moje dzieci przeszkadzają, Lila i Maja. Przeszkadzają ci.
Kurde.
Kanał.
Ja pierniczę. Nagrywamy aż do 20.
Kochanie, nie patrz na to. Co mamo?
O ja pierdzielę.
Nie patrz na to, kochanie. Lila, nie patrz.
Ja pierdzielę.
Proszę, nie patrz.
No, o ja nie mogę, jak strzelił.
O ja nie mogę.
Widzowie, totalnie piorun strzelił i to prawie mocno.
No właśnie, widzowie! No właśnie, o mało co nie zemdlałam.
Że ja nie wiem. Dobra, przestań, Maja, już gadać głupoty.
Do widzenia!
Ty do widzenia.
Nie. To moja córka, weź. Nie będziesz.
Ale strzela.
Jeśli ja jestem różowy. I też czuła, o Jezu. I nie trzeba tak robić.
Ja pierdzielę, jak tego.
Nie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba.
Tu samochód jedzie.
No właśnie. A piorun go spalił. Ojeju, spalił czy nie?
Wszystko w porządku jest. Wszystko jest w normie.
No właśnie. Nie patrz na to, kochanie, może zaraz się żygać, Lila. Nie możesz takiej rzeczy oglądać. Bo Lila cię zaraz żyga. Wiesz, Adrian?
Wiem o tym, Majeczko, wiem o tym.
Lila się żyga, jak patrzy takie rzeczy i Maja tak samo. Żygaj się obieg, będzie takie rzeczy oglądać.
O, jak strzeli, ja nie mogę.
No właśnie. Ja nie mogę, ja tak robię.
Przepraszam, widzowie was.
Ale nie pluj, bo zaraz widzowie się nie zalajkują na ciebie.
Dobra, cicho tam bądź.
A cicho bądź też nie nalajkują tak na twoje... No Lila, weź!
Dobra, zaraz skończymy.
No właśnie, przepraszam widzowie.
Tylko 10 sekund was nagrywam.
No właśnie.
No, jak chcecie moje koszulki takie fajne, no to zamawiacie przez internet, póki są.
Moje tak samo. Moje też, Adrian.
No to cicho, póki są, to zamawiajcie i to szybko.
Moje też koszulki. I to szybko, bo nasze już koszulki i zdjęcia i kubki już znikają z sklepu. Maja i Adrian.eł. To bardzo dziwne. Nie. Maja.ewl i Adrian. Razem zdjęcie.
Ja z tobą nie nagrywam filmu, tylko z moim kolegą, z Igorem.
Nagrywasz. Nie, ja nagrywam z tobą.
Macie do mojego kolegi link w opisie, macie, zobaczcie jego kanał Igi Telekarty.
Nie, nie lajka, tylko że... Nie, nie dawajcie lajku nikomu.
No to wiecie koniecznie na mojego kolegę tego, na kanał Igi Telekarty, a mój kanał też koniecznie wbijajcie
Haha. I na mój jeszcze kanał, Maja.ewl. Na mój też. Jak nie wbijacie, to trzeba wbijajcie na mój kanał Maja EWLB.
Igi Telekarty. I koniecznie jego zobaczcie filmiki z kartami. On znalazł Lewandowskiego.
Kartami. No właśnie.
Nie uwierzycie tego. O kurde, jak on strzelił.
O Jezu, o o
Ja nie mogę.
Gdzieś pociągnę. O Jezu.
Kurde. Dobra, poszła sobie tam moja siostra. A ja se nagrywam, jak piorun strzela.
Ale się to jest nawet nasz Netflix, to jest?
No i co z tego?
To jest nasz Netflix zawsze.
Zaraz strzeli. Ale strzelił. Kurde. A to malutki piorun. Tylko. Dajcie widzowie spokój, to tylko malutki piorun.
No właśnie, nie pójdźcie, nie płaczcie. Bo zaraz ja się spłaczę z Adrianem.
A oraz za 20 sekund wyłączamy to.
No jak się skończy piorun. Piorunie! Proszę, piorunie!
Jorunia, chcesz wyjść ze mną za mąż?
Cicho. Co ty gadasz głupoty? Mądra jesteś?
<laughs> Żartowałam!
Pomyśl, co mówisz.
Nie, to jest dziecko, niedobry jesteś.
O, ale strzeli, kurde, jego raz.
Nie gadaj tak do pioruna.
Kurde, jego raz. Kurde.
Zaraz padniesz, Adrian. Ale straszne nerwik. Au.
Mhm. O, jakiś malutki piorun tylko. Dajcie o tym widzowie spokój. Bo to tylko malutki piorun.
No właśnie. No właśnie.
To się tym podniecać i przejmować i ten. I się stresować. Dajcie spokój i olejcie to w końcu.
No właśnie.
Kurde, jego raz. Jak tak można?
Jak tak można?
Tu ja.
Ty ja? O!
O kurde, ale strzelił.
Nie. No właśnie. Nie panikujcie. Inaczej prawie się skończą. Maja i Adrian, nasze zdjęcia razem. Nie kupujcie szybko.
Kurde, ale jajka.
Ale lejcie.
Dobra, wcześniej kończę. Ja już kończę ten film i nara.